Także u mnie posiłek.
Nagrywamy się w ogóle dzisiaj.
No. Mój posiłek tutaj leci. A tu przyszła Ewelina.
Bez głosu.
Zaczynamy trening. Przyszła Ewelina. I tu jest nasze stoisko. Stoisko. Tu będziemy napieprzać siady, ale oczywiście niestety musimy jeszcze dzisiaj leciutko, bo no możliwe, że tydzień będzie trzeba było leciutko trenować.
Mówiłem, że tylko dzisiaj.
Bo niestety ucho potrzebuje jeszcze spokoju i takiego lekkiego treningu. No i widzicie struny głosowe, tak ryczy po hopie, że widzicie, jaki ma głos. No nie ma lekko ten hop od niej, nie ma lekko. Widzicie? Jaka twarda ręka. Łapa siedzi, to i też jest... No, nie odpuści mężowi, nie odpuści. Także my będziemy sobie napieprzać tutaj. Ale damy ci utrudnienie. Tak, tak. Dru- druga ręka od razu, nie? Damy ci utrudnienie w drugiej serii. Damy ci hantle do ręki. Dwudziestokilowe. I powolutku, powolutku. Powolutku, powolutku. O, i pogłębiaj. Wolniej, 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 wolniej. O, właśnie. I do przodu. Wiem, wiem, już jestem. Chcecie mnie widzieć na pewno. O, jestem. Patrzcie. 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 O. My twardo przysiady, twardo akcesoria. Musimy się nauczyć przysiadów w stu procentach, więc będziemy to rzeźbić. Ciągi, siady, to trenujemy, a Ewelina sobie potem jeszcze na innej siłowni chodzi na dodatkowe zajęcia. Wolniej, wolniej, wolniej. Raz. O, dwa. I pięta na ziemi, nie? O, trzy, cztery, pięć, sześć. Musisz tu kontrolować siedem, żeby sylwetka była prosto, nie pochylać się. Jeszcze dwa. O, ha, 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 ha. I good. Tak. I biceps od razu. Tak. Tak. Klata, biceps, barki. Od tego są ciężarki. Może troszkę może. Pamiętaj, żebyś kolanami szła na zewnątrz, nie? O.
O, kontrolujesz ładnie. Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Jeszcze dwa?
Ciekawe, czy zawiodłam.
Nie, nie. No i kontroluj na zewnątrz kolana. Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. No elegancko idzie. Jeszcze jeden. No. Pełna kontrola na razie jest. Więc nic ci się dupa nie zawija. Trzymiesz brzuch. Czyli idzie gej.
Jestem jak gejsza.
Aha, gejsza. No. <laughs> Mamy taką cieniutką gumę, bo innej na tej siłowni nie uraczysz niestety. Chciałem stanąć. Pięć, sześć, siedem. Ci przeskuruję mu.
Mhm. Mhm.
Łatwiej. A nie? Wolniej. O, o, o. O. No i ładnie. I wolniej, tym lepiej dla ciebie. Cztery. Pięć. O, ładnie. Sześć. Sieben. Acht.
Najgorsze pierwsze dwa, wiesz?
Mm. O, trzy. Jeszcze dwa. No i good. No i bardziej. O, o, raz. Trzy. Kurwa. O, ładnie. Jeszcze jeden. No pięknie. Fantastycznie. Wow. Ustaw się. Raz. O, dwa. Jeszcze jeden. No. Biodra w powietrzu. No. O. Raz.
Takie coś, tak?
No, może być te biodro nawet niżej minimalnie w początkowej fazie. O. I teraz spinasz. A, widzisz, dupa. Biodro do góry. O.
Nie wiem, czy ogarnę to ćwiczenie.
Maksymalnie biodro. To taki wystrzał. Jep. O, właśnie. Jeszcze dwa zrób.
Ale teraz opuszczam dotąd.
No. Musi być w powietrzu minimalnie. O. <laughs> Się kurwa będę śmiał. Dobra. Jeszcze jeden. Good. Good. Jak ci się podoba aktualnie twój trening?
Super.
Super, tak.
Jak zawsze u Marcinka.
No, no, tak to musi wyglądać.
Pierwsza klasa.
Tak, ekstra klasa, pierwsza klasa. No, dzisiaj robimy niby małe, małe ciężary, ale są dwa ćwiczenia nowe, które, które zaczynasz.
Jestem taka rozchwiana przy nich jeszcze.
Tak. No, ale ogarniasz, ogarniasz temat, więc jest dobrze.
Brzuszek.
Biodro. O, i do siebie. I w powietrzu trzymaj teraz. O, raz. Maksymalnie, o.
A do którego momentu ja mam schodzić z tym biodrem? Dotąd.
Do końca. Za szybko. Powolutku, powolutku. O, jeszcze jeden. No i good. No, my jesteśmy już po treningu. Yy, lajtowo dzisiaj.
No, powiedzmy.
Lajtowo ogarniała te ćwiczenia, także
Za niedługo będę setę dźwigać na przykład.
no, będzie dźwigała, tak, tak, będzie dźwigała, tylko te ucho odpuści. Jak ucho odpuści, to się, to nie, bez zatrzymania, no pain, no game, sto procent albo nic, kurwa, i, i sto procent się, J P przede wszystkim i, i ten, i soku, hej sokoły.
No, fajnie, okej. J P i tak dalej.
Także my się żegnamy z wami, trzymcie się, oglądajcie dalej. Yy, yy, jak chcecie widzieć, yy, znać Instagram Eweliny, to nazywa się jak?
K... O, Jezu, to muszę przeliterować, tak?
Kosiara. A trzy razy A.
Kosiara!
Kosiara i tam będziecie mieli jej zdjęcie, Instastory, co tam sobie chcecie.
Jest.
Yy, cisną cię ludzie odnośnie swojego kanału na YouTubie, więc musisz...
Ja wolę u Marcina.
Tak, tak.
Tylko i wyłącznie, no.
Och, och, och. Także musicie bardziej cisnąć, to wtedy ona sobie założy ten kanał i pójdzie w tym kierunku, co na przykład ja, więc...
A jak wolę być gościnnie u ciebie, to co, przepraszam?
Też to też możesz być, też możesz być. Musisz być, o tak. Ale nie ma, też możesz iść w tym kierunku, tak jak Chodakowska i inne. Widzicie? Nie? Jak tak, to łapa w górę. Jak nie, to też łapa w górę. Bye bye.